Osiemnasta niedziela zwykła jest bardzo niezwykła, bo od tej niedzieli już nigdy nie będziemy głodni. Z Ewangelii według świętego Jana. Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do niego, Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam syn człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg, ojciec. Oni zaś rzekli do niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego on posłał. Rzekli do niego: Jaki więc ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba, albowiem chlebem Bożym jest Ten, który z nieba stępuje i życie daje światu. Rzekli więc do Niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Rzeczywiście tak jest. Oto Jezus mówi: Ja jestem chlebem i to chlebem żywym. Chleb żywy od martwego różni się tym, że żywy chleb można pozostawić, a następnie wykorzystać tą żywą materię do powstania kolejnych chlebów. To tak jak z zakwasem, który trzyma się w domu i ten zakwas. Czasami wielo wieloletni w jednej kuchni trwa i mnoży się. To tak jak z drożdżami, które są potrzebne, by powstały kolejne drożdże. To mnożenie się powoduje, że przybywanie chleba jest możliwe. I oto Jezus mówi: Ja jestem takim żywym chlebem. Ja jestem chlebem, który zaspokoi nie potrzeby umierającego ciała, ale potrzeby Nieśmiertelnej duszy. Być żywym chlebem to znaczy być chlebem, który ma życie i daje życie. Tym się różnią osoby żyjące od martwych. Żyjący może życie przekazywać. Żyjący może życia przymnażać. Jest to tajemnica i cud życia. Ale widzimy, że to życie w przypadku Jezusa ma jeszcze jeden dodatkowy wymiar. Bo oto Jezus odważył się na to, by pozostać pomiędzy nami w formule, która wydałaby nam się bardzo ograniczająca, bardzo kenotyczna, taka niezwykle pokorna pozostać w chlebie, w czymś, co łatwo połamać, czymś, co jest powszechnie dostępne, czymś, co w rękach niegodziwca mogłoby być nawet zniszczone czy sprofanowane. I Bóg decyduje się pozostać właśnie w chlebie, gotowy na ten dar miłości ostatecznej, dar miłości oddającej się w ręce ludzi, właśnie dlatego, że w innym wypadku przekazywanie życia byłoby niemożliwe. Przekazywanie życia możliwe jest tylko wtedy, gdy oddam się w ręce osoby, która może mnie nawet sprofanować, znieważyć. Jezus się tego w ogóle nie obawia i decyduje się na taki los aż do skończenia świata. Dobrze spotkać się w niedzielę i odkryć taką tajemnicę. Niezwykła ta 17. niedziela, zwykła, nie, 18. niedziela, zwykła. Całego serca błogosławię. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał. Udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.